Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie dla wszystkich osób spod znaku byka na lipiec 2021 roku. Zobaczmy, jakie energie do Was nadchodzą i jakie energie główne będą Wam towarzyszyły w lipcu. 9 monet i słońce, bardzo piękna energia. Co odchodzi do przyszłości? Król pucharów. Co nadchodzi? 8 mieczy. Co będzie Wam pomagało? 6 monet. Co będzie Wam przeszkadzało? Koło fortuny. Jaka jest rada dla Was? Rycerz monet. Co nadchodzi z otoczenia? Cesarz. Jakie jest niezapowiedziane wydarzenie, niespodzianka w tym miesiącu? 6 pucharów. I z jaką energią kończycie miesiąc? Piątki monet. W tle czytania siódemka buław. Będziecie o coś walczyć, będziecie walczyć o swoje w tym miesiącu. Musicie być dosyć uparci. Zobaczmy, jakie energie główne. Bardzo piękne. Dziewiątka monet i słońce. Nadchodzi rozjaśnienie sytuacji, nadchodzi bardzo pozytywna, bardzo optymistyczna energia, która będzie Was popychała do dalszego działania, do dalszego rozwoju. Będziecie czuli, że jesteście na właściwej ścieżce. To, co zrobiliście do tej pory, było właściwe, dzięki temu się rozwijaliście, dzięki temu możecie rozwijać się dalej. Również jest to zadowolenie w tym wszystkim z tego, co udało Wam się osiągnąć materialnie. Dziewiątka monet mówi o tym, że jesteście bardzo zadowoleni z tego, w jakim miejscu, jeżeli chodzi o kwestie materialne, finansowe, zawodowe, jesteście w chwili obecnej. To, co udało Wam się do tej pory zrealizować, osiągnąć, to będzie dla Was niezwykle, niezwykle pozytywne. Będziecie odczuwali bardzo dużo satysfakcji z tego. Natomiast karta Słońca jest to takie wewnętrzne rozświetlenie. To jest moment i energia, która pozwala nam na to, żeby bardzo optymistycznie podejść do wszystkiego, co się pojawia na naszej drodze. Każde jedno wyzwanie, każde jedno zadanie, które mamy do wykonania, będzie wykonane przez Was z dużym optymizmem, z radością i z bardzo głęboką wiarą w to, że jesteście w stanie wykonać to w bardzo dobry sposób. Będziecie z tego bardzo zadowoleni i będzie Wam to sprawiało przede wszystkim radość.
To, co odchodzi do przeszłości, to król pucharów i jest to jakaś osoba, która była Wam bliska, była Wam ciepła, może na przykład gdzieś wyjechać, może się przeprowadzić z jakiegoś powodu, na przykład możecie też zakończyć współpracę z kimś, kto był bardzo dojrzałą, ciepłą osobą, która Wam pomagała w Waszym rozwoju zawodowym czy finansowym. Natomiast może to też być osoba z Waszej rodziny, która po prostu się przeprowadza, która bardzo Wam pomagała w Waszym rozwoju emocjonalnym, rozwoju wewnętrznym, była dla Was ważna i w tym momencie akurat musicie się z nią jakoś pożegnać. Natomiast to, co nadchodzi, to ósemka mieczy i jest to energia, która mówi o bardzo dużym wyzwaniu intelektualnym. Będziecie się bardzo na czymś skupiać, będziecie chcieli jak najbardziej, jak najlepiej rozwinąć jakąś kwestię intelektualną. Będziecie musieli poradzić sobie z jakimś zadaniem, z jakimś wyzwaniem i właśnie to skupienie intelektualne, to analizowanie i bardzo chłodne, racjonalne podejście do danej kwestii będzie Wam tutaj pomagało. Jest tutaj również ostrzeżenie przed tym, żeby nie być zbyt zestresowanym tym wszystkim, dlatego że ten natłok myśli, ten natłok możliwości intelektualnych, które w sobie macie, może Was doprowadzić do tego, że będziecie zablokowani i że będziecie zestresowani. Natomiast tak ogólnie ta karta mówi o tym, że macie bardzo duży potencjał intelektualny, możecie sobie poradzić z bardzo wieloma kwestiami, z bardzo poważnym wyzwaniem, natomiast uważajcie, do jakiego stopnia się rozwijacie i jak dużo czasu spędzacie nad tym, dlatego że jeżeli przeszarżujecie w jedną stronę, będziecie mogli tylko się zablokować, zestresować i nie pójdziecie w tym kierunku już dalej. Natomiast ponieważ macie tą energię słońca w energii głównej, mam wrażenie, że ta ciemniejsza strona ósemki mieczy nie będzie Wam towarzyszyła w tym miesiącu i z bardzo dużym entuzjazmem, z bardzo dużą świadomością tego, co jest dla Was dobre, będziecie rozwiązywać wszystkie zadania, które będą się pojawiały w tym miesiącu. To, co będzie Wam pomagało, to szóstka monet i jest to równowaga materialna. Jest to zadowolenie z tego, co udało Wam się do tej pory osiągnąć, co jest energią w pewien sposób powtórzoną, powiązaną z dziewiątką monet. Zadowolenie z tego, co otrzymujecie, zadowolenie z tego, co dajecie innym. Jest to również karta, która przypomina o tym, że dobrze będzie, jeżeli ktoś na przykład zwróci Wam pieniądze, albo Wy będziecie sami wyrównywać jakieś długi. Jest to bardzo dobry moment na to, żeby pewne rachunki wyrównać i żeby pożegnać się ze spłatą czegoś i nareszcie zakończyć pewne zobowiązania finansowe, które mieliście do tej pory, albo jeżeli ktoś inny miał wobec Was, to jest bardzo dobry miesiąc na to, żeby to wszystko rozwikłać.
Natomiast tak ogólnie ta karta mówi o bardzo głębokim zrozumieniu równowagi materialnej, o tym, że bardzo dobrze sobie radzicie na co dzień ze wszystkimi wyzwaniami, które mają w sobie kontekst materialny i wasza praca zawodowa, wasz rozwój finansowy, to wszystko będzie szło bardzo dobrze. Będziecie wiedzieli, jak tym zarządzać, skupienie się na tym w tym miesiącu i pozwolenie tej energii krążyć, dzielenie się tą energią finansową również będzie Wam pomagało, dlatego że jeżeli dacie temu wypłynąć, możecie się spodziewać, że ta energia finansowa, energia materialna również do Was wróci. Natomiast to, co będzie Wam przeszkadzało, to koło fortuny i jest tutaj zbytnie ryzykowanie, jest tutaj podejmowanie się jakichś bardzo ryzykownych pomysłów, bardzo ryzykownych zadań, które mogą się pojawiać na Waszej drodze. Możecie mieć do czynienia z pewnymi okazjami, z pewnymi sytuacjami, które pozornie wydają się bardzo korzystne, natomiast tak naprawdę będą bardzo ryzykowne. Będzie bardzo duża szansa na to, że możecie wiele stracić, tak więc karty Wam odradzają podejmowanie się bardzo ryzykownych, bardzo nowatorskich zadań, które mogą ewentualnie się tutaj pojawić. Rada jest dla Was taka, żebyście podążali za tym, co udało Wam się do tej pory rozpocząć. Rozwijajcie to wszystko, czego się podjęliście do tej pory. Karta Rycerza Monet mówi o tym, że warto rozwijać jakieś zadania długoterminowe, warto się ich podejmować, nawet jeżeli zajmie Wam to dłuższy okres czasu, jeżeli musicie zainwestować więcej czasu, więcej energii w to wszystko, nawet jeżeli jeszcze nie widzicie mety tego zadania, tego wyzwania, tego projektu, warto w to iść, warto powoli inwestować, warto się rozwijać i warto powoli kreować dany pomysł, warto realizować to zadanie, które sobie postawiliście na Waszej drodze już jakiś czas temu. Natomiast z Waszego otoczenia nadchodzi cesarz. Może być to osoba, która będzie bardzo doświadczona, która będzie miała bardzo dużo wiedzy, doświadczenia, którym będzie chciała się dzielić. To może być Wasz przełożony, to może być Wasz nowy szef na przykład. To może być jakaś osoba, która w pewien sposób będzie miała przewagę, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, jeżeli chodzi o pozycję w pracy, czy jeżeli chodzi o ilość zdobytego do tej pory doświadczenia w jakiejś dziedzinie. Taka osoba będzie miała z Wami kontakt, będzie chciała nawiązać z Wami współpracę, będzie chciała, żebyście wymieniali się z nią informacjami. Będzie również chciała Wam w jakiś sposób pomóc i będzie chciała z Wami nawiązać współpracę, będzie chciała, żebyście byli na przykład członkiem grupy, której ta osoba jest szefem.
Tak więc możecie się spodziewać jakiegoś bardzo ciekawego kontaktu w tym miesiącu. Dla niektórych z Was również może być to pojawienie się osoby, która będzie dojrzała, która będzie miała dużo doświadczenia, dużo wiedzy, która może być spod znaku ognistego. Z taką osobą możecie nawiązać bardzo ciekawy kontakt, możecie nawiązać relację romantyczną, może się między Wami zadziać coś bardzo ciekawego, coś bardzo interesującego. Zaskakującym wydarzeniem jest szóstka pucharów. Jest tutaj powrót do stron rodzinnych, powrót do Waszej rodziny, kontakt z Waszą rodziną, kontakt z przyjaciółmi z przeszłości, których nie widzieliście przez bardzo długi okres czasu. Będziecie bardzo zaskoczeni tym, że ktoś się do Was odezwał, że ktoś do Was napisał, że ktoś do Was zadzwonił, ktoś będzie chciał z Wami po prostu nawiązać kontakt i samo to wydarzenie będzie dla Was szokujące. Przyczyni się do tego, że będziecie na przykład chcieli powrócić do tych stron rodzinnych, że zaczniecie emocjami, myślami wracać do dawnych czasów. Staniecie się bardzo sentymentalni i to będzie dla Was bardzo zaskakujące, jak łatwo możecie powrócić do tych wszystkich spraw, tych wszystkich kontaktów i tych wszystkich miejsc, które były dla Was ważne dosyć w Waszych czasach szkolnych, w czasach uniwersyteckich. To, z jaką energią kończycie, to piątka monet i jest to karta, która jest wyzwaniem. Jest to wyzwanie przede wszystkim finansowe i zawodowe. Będziecie mieli przed sobą moment, w którym możecie zmienić swoją strategię postępowania, jeżeli chodzi o te kwestie. Będziecie mieć możliwość zmiany sposobu strategii działania, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe i finansowe. Może to być zdanie sobie sprawy z tego, że to, co robiliście do tej pory, z jakiegoś powodu nie do końca będzie się sprawdzało w przyszłości. Będziecie mieli ochotę na to, żeby coś zmienić, żeby coś usprawnić, żeby na przykład podjąć się jakiegoś nowego wyzwania, żeby też na przykład się doedukować w jakiejś kwestii, dlatego że dzięki temu będziecie mogli się rozwijać i będziecie mogli mieć w przyszłości awans czy dostać podwyżkę. Jest tutaj zdanie sobie sprawy z tego, że czegoś jeszcze potrzebujecie, coś jest jeszcze potrzebne, jest to szansa na to, żeby zrewidować to, co do tej pory udało Wam się wypracować i być może coś może być dodane, żeby osiągnąć jeszcze więcej. Tak więc podsumowując, moi drodzy, w tym miesiącu będzie Wam towarzyszyła karta Słońca, karta optymizmu, karta klarowności myśli, bardzo pozytywnego podejścia do tego, w jaki sposób będziecie rozwiązywać sprawy, nawet jeżeli coś może być dla Was dużym wyzwaniem, karta Słońca będzie Wam przyświecała, będzie powodowało, że z bardzo pozytywnym podejściem będziecie rozwiązywać wszelkie kwestie. Karta dziewiątki monet w tym miesiącu sugeruje, że jesteście zadowoleni z tego, co do tej pory udało Wam się wypracować, osiągnąć. Jest to taki sukces subiektywny, jest to poczucie, że to, co udało Wam się do tej pory zrobić, jest dla Was korzystne. Czujecie, że to było dobre, że wykonaliście dobrą pracę. Do Waszej przeszłości odchodzi król pucharów i jest to osoba bardzo ciepła, bardzo emocjonalna, bardzo dojrzała, która Wam towarzyszyła przez jakiś czas. Może to być na przykład członek Waszej rodziny, który będzie się przeprowadzał, albo Wy na przykład wyprowadzacie się z jakiegoś miejsca i musicie się chwilowo pożegnać z kimś. Ta osoba będzie Wam bardzo bliska, natomiast z jakiegoś powodu będziecie musieli się tymczasowo rozstać. To, co nadchodzi, to ósemka mieczy i jest to wyzwanie intelektualne, jest to jakieś zadanie, którego będziecie musieli się podjąć, które będzie naprawdę sporym wyzwaniem. Z drugiej strony karta ta Was ostrzega, żebyście nie dali sobą manipulować i nie dali się za bardzo zestresować, nie spinali się za bardzo tymi wszystkimi sprawami, które są powiązane z tym zadaniem, dlatego że może być to dla Was bardzo blokujące. To, co będzie Wam pomagało, to jest ogólna równowaga materialna i finansowa. Dzielenie się z innymi, ale również przyjmowanie od innych materii będzie dla Was bardzo korzystne. Otwarcie się na to, żeby inwestować, otwarcie się na to, żeby się dzielić, otwarcie na to, żeby również przyjmować od innych będzie dla Was bardzo, bardzo korzystne. To, co będzie dla Was niekorzystne, to koło fortuny, czyli chęć nagłej zmiany albo podejmowanie się okazji, sposobności do tego, żeby bardzo podejmować ryzykowne działania. Pewne okazje, które się pojawiają na Waszej drodze w tym miesiącu, mogą być niekorzystne, mogą być zbyt ryzykowne, możecie bardzo dużo stracić. Rada dla Was to rycerz monet, czyli powolne rozwijanie się w kierunku, który już rozpoczęliście, który jest dla Was ważny. Być może jest to jakiś projekt długoterminowy, jeszcze nie widzicie rezultatów, jeszcze nie widzicie mety tego wszystkiego. Natomiast czujecie, że to jest zadanie, to jest wyzwanie, którego warto się podjąć i które warto rozwijać, nawet jeżeli w tym momencie nie rysuje się to aż tak bardzo spektakularnie. Karty Wam doradzają, żeby to kontynuować. Z Waszego otoczenia nadchodzi cesarz. Z jednej strony może być to osoba, która jest bardzo powiązana z Waszym rozwojem intelektualnym, z Waszym rozwojem zawodowym. Może to być nowy szef, może to być osoba, która zaproponuje Wam współpracę, która będzie chciała, żebyście na przykład kontynuowali swój rozwój w jakiejś firmie.
Z drugiej strony może być to pojawienie się osoby, która będzie dla Was bardzo atrakcyjna, która będzie bardziej dojrzała, bardziej doświadczona od Was. Będziecie mieli poczucie, że możecie nawiązać z tą osobą bardzo bliski kontakt, będzie dla Was bardzo atrakcyjna, bardzo charyzmatyczna, bardzo energetyczna i będziecie chcieli nawiązać relację romantyczną z tą osobą. Zaskakującym wydarzeniem jest pojawienie się jakiejś osoby, jakiejś sytuacji z przeszłości. Może to też być powrót do stron rodzinnych. Natomiast to, z jaką energią kończycie, to piątka monet i jest to chęć do tego, żeby zmienić perspektywę patrzenia na niektóre kwestie waszego rozwoju zawodowego czy finansowego. Jest to możliwość podjęcia na przykład jakiegoś nowego szkolenia czy doedukowania się w jakiejś kwestii lub zmiany sposobu zarządzania swoimi pieniędzmi. Na przykład nawet myślenie o nowej pracy w dłuższej perspektywie. Moi drodzy, jest to bardzo piękny miesiąc dla Was. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.